Przyznajcie, że ta droga prowadząca do Valletty, czyli przez miasteczko Floriana, e, oświetlona ze wszystkich stron, wygląda całkiem, całkiem. A teraz idziemy do Valletty. Cześć, witajcie z Valletty i dzisiaj mam dla Was chyba najkró- najkrótszy vlog, jaki był na tym kanale, ale jestem w Valletcie i stwierdziłam, że e, tak szybko pokażę Wam, jak wygląda po prostu tutaj na święta, jak jest, jak jest przystrojona, czy w ogóle. Także zapraszam. Jesteśmy na głównej ulicy i tutaj w tym pubie, w weekendy szczególnie, jest cała masa ludzi, pełno i wszyscy, wiecie, stoją, okej, dziwny kadr, wszyscy stoją e, na zewnątrz. I cała ulica tak wygląda. Powiem wam, że na żywo wygląda to lepiej, jakoś robi większe wrażenie, ale no aparat tego nie oddaje. Kolejny pub na ulicy równoległej do tej głównej, gdzie bardzo dużo ludzi stoi na zewnątrz, oczywiście głośno gra muzyka, każdy z drinkiem i powiem wam, że właśnie w takich miejscach na Malcie można poznać ludzi, więc polecam. Nie, nie tylko główne uliczki są ozdobione, ale mniejsze także. Ale powiem wam, że jestem w szoku, ile w ogóle tutaj jest ludzi w grudniu. Zawsze cały grudzień praktycznie spędzałam w Polsce. Niestety w tym roku e, no inaczej wyszło, ale nie wiedziałam, że aż tyle jest tutaj osób. Ale już powiem wam, że e, wiatr się zrywa i tak robi się delikatnie nieprzyjemnie, ale no, bez przesady. No teraz wpakujmy w siebie milion kalorii, no bo czemu nie? Jest zima, więc e, tłuszczyk można schować, prawda?
Pytaliście o choinkę i powiem wam, że co prawda nie przeszłam całej Valletty, bo jestem tu chyba od dwudziestu minut, no i nie przejdę, ale nie widziałam żadnej, więc nie wiem. W sumie zaskoczyłam się, bo myślałam, że gdzieś przy wejściu będzie. Jeżeli ktoś mnie ogląda, kto wie, <laughs> czy jest tu jakaś wielka choinka, to możecie dać mi znać, bo po prostu jestem ciekawa. Całkiem ładna szopka, już ją pokazywałam. Powiem wam, że zaczęło tak wiać, że z tej fontanny, a stoję na kawałek od niej, yy, czuję jak... Ojej, a ostrość? Czuję, jak na mnie lecą krople. Po Valletcie rozstawione są takie różne rzeźby, jak na przykład krowy, które mieliśmy, jest też świnia, a tutaj jest ptak na dłoni. I ta konkretna rzeźba jest przydzielona do przysłowia lepszy ptaszek w garści niż sto w powietrzu. No, takie podobne do naszego. A teraz zobaczmy, jak takie ozdoby wyglądają w mniejszych miasteczkach. Widzimy się w Naszar. Przenieśliśmy się, tak jak mówiłam, do Naszar, gdzie nie mogli dać więcej już chyba żółtego światła, no ale dobra. Jesteśmy na takiej małej uliczce. Światełka są, są w wielu, w niektórych oknach idealnie mi się zgrało, proszę. Są szopki. Tak, są normalnie szopki, są jakieś tam ozdoby, szczególnie te domy, to znaczy mieszkania na parterze, mają wystawione w oknach szopki. I to nie jest tak, że one są rzadko. One są prawie non stop, na każdym kroku. Też są popularne takie Mikołaje, wiecie, wdrapujące się um, na balkon. No, co kto lubi, a teraz chodźmy na główną ulicę. Co roku ten kościół był um, ozdobiony tak bardziej, dużo bardziej niż jest teraz. No ale aktualnie jest remont. O, tutaj mamy jeden ze świecących budynków. Tutaj też jest szopka, zaraz tam podejdę bliżej. No i główna ulica, ale to jest takie coś a la rondo, więc wolałabym się nie zabić, może się rozejrzę. Jest i szopka, a za mną Główna ulica, no i oczywiście pełno światełek. I um, ogólnie jestem w szoku, bo Naszar to jest małe miasteczko, a jest tu naprawdę bardzo dużo. No zobaczcie chociażby tutaj bardzo dużo ozdób. A tutaj mini palmy przyozdobione e, lampkami. Całkiem fajnie. O ile mniej wieje e, w Naszar niż w tych miasteczkach e, znajdujących się nad morzem, to jest po prostu przepaść. Czasami się czuję, jakbym mieszkała w jakiejś takiej, wiecie, dziurze, gdzie tutaj nic nie dociera. Ale to zaleta. Tutaj dalej ozdoby, ale ja zmierzam tam troszeczkę dalej, bo jak ostatnio przejeżdżałam tamtędy, to widziałam całkiem... O Boże, patrzcie, jakie lustro. Okej. Widziałam całkiem hmm, ciekawe ozdoby. No, ktoś ma rozmach. No, przyznajcie, że trochę się wyróżnia na tle tych, których praktycznie w ogóle nie widać, jak jest tak ciemno. No. Popatrzmy jeszcze przez trzy sekundy. Okej, idziemy dalej. I na koniec tego filmu z Valletty, z Naszar oraz z Gdańska życzę Wam wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku i w ogóle bardzo się cieszę, że byliście w tym roku ze mną tu na kanale. Jestem Wam niezwykle wdzięczna. Ja już kilka dni temu e, przyleciałam do Gdańska. Pogoda, e, jak wita-, widać, e, nie rozpieszcza. Trochę boję się o aparat. E, teraz jesteśmy na Starym Mieście, na ulicy Długiej. Idziemy zobaczyć choinkę i powiem Wam, że e, trochę mi ostrość nie łapie, ale no warunki atmosferyczne nie sprzyjają. Idziemy zobaczyć choinkę. E, powiem Wam, że namówiłam, bo teraz mieliśmy Wigilię, tak, znaczy Wigilię, może bardziej jakieś spotkanie przedświąteczne ze znajomymi, bo tutaj właśnie niedaleko Starego Miasta i przekonałam kilkunastu znajomych, żeby przyszli tutaj i zobaczyli choinkę, chociaż jak widzicie leje. Już w ogóle <laughs> zero makijażu, jakieś tam resztki pospływane, no ale trudno, pewnie będę chora jeszcze bardziej niż jestem. Jakiś dar przekonywania mam czy co, nie wiem, ale jest fajnie.
Meg, siądź tam na vloga! Ej, weź, daj, ja ci nagram jakiś początek.
<laughs> Nie, naprawdę nie trzeba.
Jak mówisz.
Nie trzeba!
No i mamy już godzinę drugą w nocy i kompletnie wszystko jest tutaj pozamykane. E, no ale światełka ładne są, e, także chyba fajnie. E, normalnie za dnia jest tutaj jarmark bożonarodzeniowy. E, z tego co pamiętam z poprzednich lat całkiem fajnie. Lodowisko tam kiedyś było, nawet nie wiem czy jeszcze jest. No ale teraz druga w nocy, dużo deszczu, no ale i tak jest ładnie. A tutaj jest Neptun, który nie jest podświetlony, więc jednak dużo bardziej rzuca się w oczy choinka. No teraz to mm, nie. Wyostrzenie? Okej. Zawsze mi się podoba ta ulica. Teraz jak nie ma ludzi, to w ogóle jest jeszcze lepiej. Tutaj, ojej, trochę mi <laughs> nakropiło na obiektyw. Zanim zmoknie mi już aparat do reszty, bo ja już to już do suchej nitki. E, jeszcze raz bardzo Wam dziękuję. Życzę spokojnych świąt w rodzinnej atmosferze i myślę, że widzimy się w nowym roku, co? Mam taką nadzieję, także pa pa.